Wkrótce swoją premierę będzie miała gra Assassin's Creed Shadows i z tej okazji zapraszam Was na podróż do pierwszej części, żebyście mogli zobaczyć, od czego to wszystko się zaczęło i jak ewoluowała ta seria przez niemal dwie dekady. Ponad osiemnaście lat temu swoją premierę miała gra Assassin's Creed. Był to tytuł niejako wypełniający pustkę po Prince of Persia, a przynajmniej takie można było odnieść wrażenie. Głównym bohaterem, a właściwie bohaterami byli Altair ibn La'Ahad i Desmond Miles. Co ciekawe, rzadko kiedy gracze wspominają pierwszego asasyna. Być może dlatego, że nie był on doskonały, ale przyznajcie, że jest coś takiego, że gdy wspomina się te pierwsze części serii, to zwykle wraca się pamięcią właśnie do dwójki i Ezio Auditore. Co jednak z mrocznym Altairem, który tak naprawdę rozpoczął tę hitową serię? Pierwsza część Assassin's Creed nie robi już dzisiaj takiego wrażenia, ale w roku dwa tysiące siódmym był to całkiem niezły powiew świeżości. Gdy w dwa tysiące siódmym roku otrzymaliśmy pierwszą grę z serii Assassin's Creed, mogliśmy mieć nieco mieszane odczucia. Z jednej strony historia walki asasynów z templariuszami zdawała się być powiewem świeżości, z drugiej gameplay mocno przypominał inną produkcję francuskiego Ubisoftu, czyli Prince of Persia. W obu grach wspinano się po ścianach, jednak w Księciu Persji wyglądało to znacznie bardziej finezyjnie, z kolei w Asasynie przyziemnie i jakoś tak naturalniej. Do tego historia. Fikcyjna, aczkolwiek dająca poczucie obcowania z czymś bardziej realnym, co mogło mieć miejsce w rzeczywistości. Nic dziwnego, że oba tytuły były do siebie porównywane. Jak już po latach wiemy, te podobieństwa niestety okazały się sporą przeszkodą dla perskiego przystojniaka, o czym wspomniał sam Ubisoft. Z perspektywy czasu wyszło jednak na to, że skrytobójcy skradli znacznie więcej serc fanów gier akcji i tak oto Assassin's Creed ciągnie się po dziś dzień, przechodząc raczej kosmetyczne zmiany. Wróćmy jednak do korzeni i przypomnijmy sobie, jak to wyglądało kilkanaście lat temu. Być może wielu z Was się ze mną teraz nie zgodzi, ale rozgrywka w pierwszym Asasynie, choć niesamowicie schematyczna, była według mnie dość angażująca. Po utracie rangi mistrza cichych morderców, aby odbudować swą reputację i przy okazji rozwikłać fabularną intrygę, za każdym razem robiliśmy dokładnie to samo. Najpierw musieliśmy przeprowadzić mozolne śledztwo na temat swojego celu w miastach takich jak Masjaf czy Jerozolima, a ostatecznie wykonać najciekawszą z misji, czyli główne zlecenie na jakiegoś krwiożerczego jegomościa. Dosłownie za każdym razem do końca gry wykonywaliśmy te same czynności. Mimo wszystko każde następne zabójstwo odkrywało kolejne elementy układanki całej intrygi i stawiało przed nami coraz więcej pytań. Czy to aby na pewno templariusze byli źli, czy może to my byliśmy cały czas mamieni słowami przywódcy asasynów Al-Mualima? Kto był naszym prawdziwym sojusznikiem? Sama historia sprawiała, że do bólu podobny, aczkolwiek świetnie wykonany gameplay nie był aż tak uciążliwy. W mojej ocenie oczywiście.
Świat w grze był powiedzmy półotwarty, ale to pozwalało nie znużyć gracza milionem znaczników, jak to ma miejsce w dzisiejszych odsłonach. Dzięki temu w pełni mogliśmy się skupić na fabule i uważam, że to był niesamowity plus. A wiecie, że pomimo upływu lat pewne mechaniki z Assassin's Creed jeden poszły dzisiaj w zapomnienie, a były naprawdę całkiem fajne i potrafiły zwiększyć imersję gracza? Oto one. Jednym z ciekawszych mechanizmów było chowanie się w tłumie i udawanie kapłana. Pamiętacie? Wtedy byliśmy niewykrywalni dla strażników, choć trzeba było to traktować z przymrużeniem oka, wszak nasz asasyn miał na sobie mnóstwo broni, która powinna i tak przyciągnąć uwagę przeciwników. Tak czy inaczej, było to jedno z kilku rozwiązań, które pozwalało przedostać się w trudno dostępne miejsce. Trzeba też wspomnieć o pierwszym skoku wiary. Ten element pozostał niezmienny po dziś dzień, nawet jeśli potrafi przybierać absurdalne formy. Walka bez systemu leveli. Jeśli przełamiemy obronę rywala i trafimy go mieczem, ten po prostu umierał. Wszystko wydawało się być tak realne w tym temacie. A przeciwnicy? Potrafili nie dać nam żyć. Tak, ucieczka na dach nie zawsze gwarantowała święty spokój, jak to ma miejsce dzisiaj, i czasem strażnicy gonili nas, wspinając się i skacząc za nami w równie ryzykowny sposób. Co więcej, gra uwzględniała jakieś poczucie równowagi. Biegnąc sprintem, na przykład podczas ucieczki, mogliśmy wpaść na kogoś i zwyczajnie się przewrócić, tracąc cenne sekundy. No i najważniejsze, byliśmy przecież asasynem. Zbieraliśmy informacje, podsłuchiwaliśmy, wyciągaliśmy z ludzi przydatną wiedzę, obserwowaliśmy, działaliśmy w ukryciu, aż w końcu wykonywaliśmy istotne zlecenie zabójstwa. Dziś teoretycznie też możemy to zrobić, ale biorąc pod uwagę, że wystarczy już tylko wpaść w grupę wrogów i wybić ich w pień, gdzieś ta tajemniczość i rozgrywka w cieniu nieco się zatraciły. Ostatnie, co miło wspominam, to reakcje losowych ludzi. W dzisiejszych asasynach na nikim nie robi wrażenia, że skaczemy po ścianach obok N P C-ów lub biegamy sprintem, obijając się o nich. W pierwszej odsłonie ludzie reagowali na nasze jednak nietypowe zachowanie, stale je komentując. Mała rzecz, ale cieszyło, że wzbudzaliśmy zainteresowanie naszymi akcjami. Pamiętacie, że istniał taki konflikt między asasynami i templariuszami? A w to wszystko mieszała się firma Abstergo w czasach współczesnych. Czy ktoś jeszcze w ogóle pamięta, że to była symulacja? Altair ibn La'Ahad był przodkiem niejakiego Desmonda Milesa. To właśnie za pomocą wspomnień współczesnego chłopaka mieliśmy okazję poznawać historię mistrza asasynów. Gra dzieliła się na rozgrywkę historyczną i tą w laboratorium, w której poruszaliśmy się zdezorientowanym protagonistą. Cała ta wojna templariuszy ze skrytobójcami była jednym wielkim badaniem fikcyjnej firmy Abstergo za pomocą urządzenia zwanego Animusem. Z czasem jednak Ubisoft, tworząc kolejne części gry, coraz bardziej marginalizował znaczenie badań nad D N A protagonisty, a częściej skupiał się na pokazaniu konkretnych czasów historycznych bez udziału tych współczesnych wstawek. Nie wydaje mi się, żeby to była zła decyzja, ale jednak po tak ogromnej ilości kolejnych części, które ujrzały światło dzienne, z dużym sentymentem wspominam łóżko, na którym przeprowadzano eksperymenty na głównym bohaterze. Z czasem zanika także słynna walka pomiędzy asasynami i templariuszami.
Z każdą kolejną częścią coraz mniej się o tym wspomina, a szkoda, bowiem to było w końcu sedno całego wciągającego konfliktu. Ja wiem, że Assassin's Creed inspiruje się historią i sam Ubisoft podkreśla, że raczej większość to fikcja, ale mimo wszystko pierwszy Asasyn zdaje się temu troszeczkę przeczyć. Zapewne teraz wsadzam kij w mrowisko, biorąc pod uwagę to, co dzieje się wokół najnowszej produkcji Assassin's Creed Shadows, ale pomimo pewnych uproszczeń i zmian, lata temu Ubisoft starał się jakoś trzymać realiów historycznych pomimo fikcyjnych wątków całej fabuły. Oczywiście teraz zjawi się ktoś, kto napisze, że przecież Ubisoft luźno traktuje fakty historyczne i nigdy nie przywiązywał do tego uwagi. Czy aby na pewno? Tutaj przydałoby się przytoczyć słynną kuszę z pierwszego zwiastuna gry. Ostatecznie nie trafiła ona do finalnej wersji tytułu, ponieważ w tamtych czasach taka broń była zakazana przez papieża Innocentego drugiego, za wyjątkiem krucjat. To pokazuje, że francuskie studio mimo elementów zmyślonych starało się mimo wszystko trzymać realiów historycznych, dając graczowi poczucie, że uczestniczy on w czymś całkiem autentycznym i fakt, że postanowili oni zrezygnować z takiej broni dystansowej na rzecz wspomnianej autentyczności, przyznać się do tego drobnego błędu jest godne podziwu. Dziś, jak wiemy, w grach Ubisoftu pojawia się coraz więcej fikcji, a coraz mniej realiów, a szkoda, bo lata temu robiło to spore wrażenie i wzbudzało chęć zainteresowania się konkretnym etapem historii. Wiecie, co jeszcze przyczyniło się do sukcesu Assassin's Creed w Polsce? Absolutnie fantastyczny dubbing.
Ty i reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny?
Jako zagorzały fan pracy głosem byłem absolutnie oczarowany polską lokalizacją pierwszego Asasyna, zresztą jedynego, który doczekał się polskiego dubbingu. Jacek Kopczyński w roli Altaira, Daniel Olbrychski jako Al-Mualim czy Borys Szyc odgrywający postać Malika to tylko jedne z nazwisk, które skradły moje serce. Jakoś tak utarło się, że polski dubbing w grach niemal zawsze stoi na wysokim poziomie i ta produkcja jest tego świetnym dowodem. Jeśli ktoś nie ma możliwości przejścia gry, to polecam znaleźć na YouTubie film zręcznie zlepiony z cutscenek, który czasem odpalam sobie w tle podczas pracy. Idealnie dopasowano głosy do bohaterów i jednocześnie zostały one świetnie zagrane. Szkoda, że w kolejnych częściach nie zdecydowano się na takie rozwiązanie. Nie mam nic przeciwko napisom lub angielskim dialogom, ale sami przyznacie, że dobrze zrealizowany polski dubbing to zwyczajnie miód na nasze uszy. Poza tym zawsze fajnie jest posłuchać, jakim wachlarzem możliwości dysponuje aktor, gdy w przypadku takiego Jacka Kopczyńskiego w jednej chwili słuchacie szalonego SpongeBoba, a w drugiej mrocznego Altaira.
Co by nie myśleć dzisiaj o Assassin's Creed jeden, myślę, że pierwowzór zasługuje na naszą pamięć. To dzięki tej części mogliśmy dostać kolejne wspaniałe, takie jak na przykład dwójka, która była niemal pod każdym względem lepsza, no i oczywiście wiele innych. To ona przetarła szlaki, to ona dała nam kultową serię na lata. Dajcie znać, jakie są wasze doświadczenia z Assassin's Creed jeden, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał gram kropka p l, a ja za uwagę bardzo mocno dziękuję. Trzymajcie się ciepło, cześć.